Witam was wszystkich bardzo serdecznie w, hmm, w drugim odcinku. Trudno powiedzieć, jak, jakby to nazwać, bo pierwszy tydzień znajdował się na live'ie, jak zapewne większość z was mogła zauważyć. Dziś natomiast spotykamy się w odcinku, gdyż ym, przez okres świąteczny jestem poza domem, wyjeżdżam do rodziny, tak więc nie będę mógł zrobić z tego live'a, a bardzo bym chciał wam pokazać dalszą część rozgrywki. Dlatego spotykamy się... Nie, nie chcesz tego jeść. Spotykamy się tutaj dziś. Nagram, przyznaję się, kilka odcinków pod rząd będę nagrywał. Tak więc nie bijcie, proszę. Po prostu nie chcę, żeby kanał umarł na ten tydzień świąteczny. Mam nadzieję, że nie będziecie mieli mi tego za złe, co my tutaj mamy. Spring Seeds. O, mogą się przydać. To. Yy, nie to nawóz. No, hmm, mamy poniedziałek. Ogólnie w dzisiejszym odcinku, jak i w większości odcinków z tej gry, będziemy opiekować się farmą. Aha, tak, to wiem. Się bałem, że tam mi coś wyskoczyło strasznego, ale to jest nic, o czym bym nie wiedział. Sadzimy sobie nas-, nasze nasionka wiosenne. Czyli tak naprawdę są te rośliny, które można normalnie spotkać gdzieś tam chodząc sobie po świecie. Jak na przykład... Mm, co tam jest? Sprawdźmy. Bo tutaj wiem, że są... Tutaj? Nie, to są kropsy. Ja wiem, że one gdzieś są. Mm. A, w którymś z tych pewnie. Ja nie mogę już to wejść. Tutaj były. Nie pamiętam, co tam było. Przepraszam, wybaczcie mi to. Nie, nie dałem nawozu. Mm. Skleroza. Starość, nie radość, ludzie. Dobra. Zaorajmy sobie trochę. Tyle nam starczy. Tu, tutaj. Mm, nie, nie starczy. Chyba. Tu jest posadzone, czyli jeszcze w sumie jedno tylko. Ok, nawóz, nasiono. Mamy sto czterdzieści siedem golda, tak więc jest dosyć słabo, trzeba przyznać. Hmm, jakby to rozegrać. Nie mamy pieniędzy na nowe nasionka, żeby kupić sobie więcej, ale sprzedaliśmy ziemniaki. To znaczy wrzuciliśmy do sprzedawa-, do sprzedaży. Jutro rano zostaną one dopiero sprzedane, a pieniądze nam wpłyną na konto. Mm, I wtedy pójdziemy kupić więcej ziemniaków. Mamy dopiero ósmy dzień wiosny. To jest tak, że jedna pora roku to jest jakby jeden miesiąc, czyli jest dwadzieścia osiem tak naprawdę dni jako jedna pora roku. Przynajmniej wiem, że tak jest w, w, w czym? Wiosną, a nie w czym. I chyba pozostałe pory roku też takie są, bo tak nie zwróciłem szczerze mówiąc uwagi na to. Bo na moim takim testowym save'ie, żeby sprawdzić co i jak, tak, tak, mam innego save'a niż ten. Ma-, jestem, nie wiem, gdzieś w połowie lata chyba.
I całkiem nieźle mi to idzie, ale jest wiele rzeczy, których, które zawaliłem wiosną. Tak więc mam nadzieję, że grając tutaj dla was uda mi się je naprawić. Na przykład za-, m, wyhodować niektóre, inaczej, co to tam było? Chyba beansy, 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 groch? Fasola? Wiem, że nie wyhodowałem na tamtym save'ie i teraz muszę czekać do kolejnej wiosny. Pytanie, czy ja to już coś odblokowałem. Nic tutaj nie mam, tak więc muszę te wszystkie cztery zdobyć. Jeżeli ich nie zdobędę teraz, będę musiał czekać do przyszłego roku, tak więc byłoby trochę średnio, jakbym zawalił to znów. Znów to znaczy znów, że w porównaniu do mojego tego głównego save'a, że tak powiem. Chociaż testowego, nie głównego, to jest raczej mój główny. Tam, na tym, na tamtym gram w wolnym czasie. Mam nadzieję, że ja jestem zrozumiały dzisiaj. Wiecie, dopiero wróciłem z uczelni, tak więc jestem trochę rozkojarzony. Troszeczkę. Kap, kap. Hmm, co by tutaj zrobić? Idę na ryby chyba. Jakieś lepiej opłacają. Chyba tam. Nad morze. Przy okazji zbierzemy muszelki. Czy my mamy drewno? Hmm, gdzie jest drewno? Tu jest drewno. Mamy trzysta sztuk. Dobrze. Jak zapewne, jak, hmm, zapewne. Być może pamiętacie, potrzebujemy trzystu sztuk, aby stworzyć sobie mostek na tą drugą część plaży. Wróciłem się po motykę na wypadek, gdyby gdzieś tutaj były robaki po drodze. Bo zawsze coś ciekawego może z nich wypaść. O, a, dobra, drzewa tutaj mogę ściąć. W sumie nigdy nie ściąłem takich, powiedzmy, publicznych drzew. Nie wiem, czy one odrosną, czy w, i w jakim tempie. Dobrze, może zajrzymy do sklepu, może są w rozsądnych cenach. Yy, beans, o, zadanie. Hmm. Hmm. Y, ona, mm, ona to znaczy marnie potrzebu-, poszukuje parsnipa. Jeśli się nie mylę, to jest właśnie ta roślinka. Ta? Tak, niestety nie mamy ich zasadzonych, a w ciągu dwóch dni, ile trwa to zadanie, nie jesteśmy w stanie ich zdobyć. Gdyż one rosną cztery dni. I tak, potrzebowaliśmy jednego tego nasionka, jednego tego i nas nie stać na kalafiora. Niestety. Ale dobra, damy radę. Ziemniaka mam, o ile mnie pamięć nie myli. Kalafiora kupimy. Tutaj mamy kwiatka chyba, tak. To jest kwiatek dla pszczółek, bo tutaj można też mieć pszczoły, które no tak naprawdę nie musimy się nim opiekować, tylko stawiamy ul i one już same sobie produkują miód w zależności od tego, jakie kwiaty znajdują się na naszej działce, naszej farmie, o, to będzie lepsze słowo. Cześć Penny. Niestety ona nas jeszcze nie lubi. Dobrze, zobaczmy, co tam ciekawego na plaży.
Po kolei lewa strona. Zawsze tak samo, ta sama kontrola. O, robaki, dobra. Właśnie, nie rozglądałem się tam wcześniej za robakami, pewnie jakieś przegapiłem. I mamy zaginioną książkę, która pojawi się w bibliotece. Nie wiem, czy dostaje się jakieś nagrody za zdobywanie tych książek. Wiem, że można je przeczytać w bibliotece. Nie wiem, czy coś jeszcze jest możliwe. Tak, napraw mostek. Za całe prawie moje drewno dostępne. Mam nadzieję, że będzie warto. Co my tutaj mamy? To jest jakaś muszelka. U, i słabiutko tak w sumie. O, jest rafa. Tak, rafa? Nie, to nie jest rafa. Jak się nazywa ta roślinka? Koral. A, czyli jednak... O, koralowiec to będzie, a nie rafa koralowa. Nie wiem, czemu stwierdziłem, że to jest... Nie, nie dorzucimy. Bo tutaj, jeżeli zarzucilibyśmy wędkę, to jest większa szansa na zdobycie lepszej ryby i na zdobycie dodatkowego skarbu, bym powiedział. To chyba tak można nazwać. O, o, widzicie skarb. Widzimy na górze skarb. Żeby go zdobyć, musimy postępować z nim dokładnie tak jak z rybą. Czyli musimy go a, utrzymywać przez pewien czas na odpowiednim po-, pokolorowaniu. Dobra, mamy skarb? A, nie zdobyliśmy, bo trzeba zdobyć jednocześnie rybę i skarb, żeby się udało. Niestety zmarnowałem szansę. Może jeszcze się dzisiaj raz uda przynajmniej to osiągnąć. Niestety energii nie mamy za dużo. I nie wiem, czy nie potrzebujemy jej na coś. Wypadałoby trochę zostawić na te roślinki, ale tam potrzebujemy cztery energii około na każdą z nich. Tak więc powinienem dać radę. Oj, chyba złapiemy. Nie, nie chowaj się, byłaby pe-, byłby perfekt. Widzicie, raz przypadkiem straciłem i już taka strata. Ej, a może byśmy dorzucili do tego? Może gra automatycznie mi dociągnie, że tak powiem, do tamtej kratki? Za chwilę to sprawdzimy. Chociaż nie, tutaj jest słupek, to nie damy rady. Mm, szkoda. Może kiedyś, jak będziemy mieli lepszą wędkę, bo o ile mi wiadomo, są lepsze wędki. Ale jeszcze nie zakupiłem sobie żadnej innej niż standardowa. No nie rób mi tego, rybko. Naprawdę, teraz jak nie poszedłem za tobą, to postanowiłaś jednak iść do góry. Wkurzające jest to łowienie ryb czasami. Ale to też trzeba zrobić. Trzeba złowić wszystkie ryby dostępne w grze. Czekaj, schowaj tą wędkę. Pytanie, czy dorzucimy tam? I jasne, że nie. No niestety. Jednej kratki nam brakuje. Jak będziemy mieli lepszą wędkę, to może. Jestem ciekaw, czy innymi wędkami można na przykład po skosie rzucać. Bo czasami są takie miejsca, że nie jesteśmy w stanie normalnie do nich dorzucić. To znaczy te bąbelki się pojawiają w takich miejscach. Nie uciekaj mi, rybko.
Podobno w zależności od tego, jaka jest ryba, w ten sposób, taki sposób się wyrywa, że tak powiem. Na przykład śledzie cały czas się trzymają przy dnie. Jak sam zaobserwowałem. Prawdopodobnie na wiki gry znajdują się wszystkie informacje tego typu. Niestety nigdy nie miałem dosyć czasu, żeby wszystko przejrzeć. Tam co ważniejsze rzecz, na przykład jak rozkochać w sobie peny. To przyznaję, szukałem. Jeden cal. Ale olbrzyma złapaliśmy. Trzeba przyznać. No, robię się zmęczony. O, za szybko złapała, aż prawie ją przegapiłem. Czasami to można stać tak przez pół minuty, może nawet dłużej i nic nie złapie. A tu od razu się złapała. O, myślałem, że już ją stracę. Jej, nowy rekord. Chyba rekord wyskoczył. Dobrze, weźmy coś w rękę, od czego nie... A może weźmy pusty slot, tak dla pewności. Żeby nie zjeść czegoś przypadkiem albo coś. I rozejrzyjmy się, co się dzieje na świecie. Mamy dwanaście energii. osiem na to, co zostają nam cztery. O, cześć. Jak się nazywasz? E? Elliot, tak, wiedziałem, że coś na E. To było takie oczywiste przecież. Wiecie, mam dobrą pamięć, te sprawy. Nie, żebym się chwalił czy coś. Hmm, przejdźmy się jeszcze może górą miasta, to znaczy tam nad miastem, o tędy. O, tu jest studnia. A nie, bo tu, tutaj nie, tutaj, tutaj myślałem, żeby przejść. Bo tutaj jest Community Center, gdzie są te zadania do wykonania. A ja chcę tam górą trochę przejść, może coś rzuci się ciekawego w oczy. Jakaś roślinka przydrożna czy coś. Nigdy nie wiadomo, kiedy się to gdzieś znajdzie, a czasami są potrzebne. Na przykład pamiętam, że nie wiedząc jeszcze o tych zadaniach, znalazłem mm, Cave Carrot. Ale wtedy nie byłem świadom, że ona może być kiedykolwiek do zadania potrzebna, więc ją od razu sprzedałem. Teraz żałuję, bo do tej pory jej nie znalazłem na tym moim głównym save'ie. Do Demetrius? Demi, Demetrius. No, byłem blisko. To jest naukowiec, jak być może pamiętacie. Mamy godzinę czwartą, czyli szesnastą, po szesnastej, prawie w pół do siedemnastej. Rozmawiamy tutaj z kolegą. Nie wiem, czy jest istotna znajomość z nim, jeśli chodzi o tracenie przytomności w kopalni. Bo gdy stracimy przytomność w kopalni, to właśnie on nas stamtąd wyciąga. I nie wiem, czy może jeżeli, jeżeli będziemy mieli z nim dobre relacje, to może nam więcej pieniędzy zostanie. Bo nie wiadomo, może on też coś tam skubnie dla siebie na jedzenie. Bo cóż, trzeba, nie, nie ma co ukrywać, on jest biedny. Nawet widziałem kiedyś, jak grzebał w śmietnikach, żeby znaleźć sobie jedzenie. Trochę to smutne, ale niestety. Tak to wygląda.
Dobrze, zasadźmy te dwie. Nie, boję się zawsze, jak mi się trzęsie ten pasek energii. Bo jeżeli zużyjemy całość, to następnego dnia mamy trochę mniej, może nawet połowę. Nie, trochę więcej niż połowę. Ale bardzo dużo tracimy. Tak więc nie warto. Nie polecam tego. Oj, właśnie, ja mam jeszcze dwa nawozy, to na pewno się przydadzą. Nawóz zwiększa chyba szanse na lepsze, na lepsze efekty. Yy, tak, zwiększa szanse na higher quality. Quality chyba nawet to się czyta. Tu postać to. Podlej. Ile mi zostało? sześć. Ta niepewność cztery. Teraz tylko nic nie popsuć i nie użyć jakiejś wędki czy czegoś. On nie chce sprzedać tego. Chociaż może tą jedną węd-, tą jedną rybkę. Mogę jedną, mogę jedną. W sumie tą, tą też mogę. Tą słabszą. Lepszą sobie zostawię, może być potrzebna. To chyba mogę sprzedać. Tutaj w sumie mam dwie takie. Tutaj też mi się powtarza. Ym, chyba tyle. Dobra, sprzedajmy to jeszcze. I idźmy po wiosenne cebule. Widzicie, znowu bym zapomniał. Podejrzewam, że wszystkie odcinki będą na swój sposób podobne do siebie. Gdyż będzie tak, idziemy tam, zbieramy cebulę, idziemy na nasze grządki, zbieramy co trzeba, podlewamy. Cóż, to jest w sumie wiejskie życie, tak to wygląda częściowo. Wiadomo, tam trochę bardziej się trzeba namęczyć niż tutaj, yy, używając W A S D, żeby się przemieścić, żeby coś podnieść prawy. Ale ludzie sobie dają radę. Cóż, niektórzy na tym tylko żyją. Taki zawód. A my używamy tego jako rozrywki, odskoczni. O, ale cebuli. No, na pewno nas będzie stać na kalafiora jutro. To znaczy nasiona kala-, kalafiora. O nie, nie wziąłem motyki. Hmm, szkoda. Ja może jeszcze tutaj wrócę przed zakończeniem. Bo postanowiłem, że odcinki nie będą jakieś nie wiadomo jak długie. To znaczy i tak wychodzi prawie dwadzieścia minut na przegranie jednego dnia. Tak więc będę tak naprawdę przycinał, przycinał. Będę nagrywał osobne dni jako osobne odcinki. I tak może nawet przez tydzień uda, to znaczy tydzień uda mi się nagrać tak ciągiem i później wrzucę to jako jeden cały tydzień. Jeden tydzień. Przez cały tydzień będę wrzucał jako tydzień. Codziennie jeden. To jest chyba wykonalne, tak mi się wydaje. Jeżeli nic mi nagle dzisiaj nie wypadnie strasznego jakiegoś. Bo dziś, przyznaję się, jest środa, dwudziestego trzeciego marca. Tak musiałem policzyć trzeci miesiąc, czy to jest marzec, czy nie.
No i dobrze, na tym zakończymy ten odcinek. Chyba jutro będzie padało, więc zaoszczędzimy bardzo dużo energii z podlewania. Może z... Czy my mamy kota? Chyba nie mamy jeszcze. Aż sprawdzę. Bo już się nauczyłem, że zawsze przed snem głaszczę kota, ale chyba nie mamy jeszcze. Wiem, powinienem pamiętać, ale... Wiem, że bardzo czekałem na tego kota, aż tutaj znajdę go na tym save'ie. Dobrze, tak więc wchodzimy do łóżka. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!